No, pani da nam pięć minut, bo ja nie wiem, ile osób przyjdzie, żeby nie było tłoku, nie?
No, bo tak więcej przestrzeni, bo jak będzie zamknięte, to się...
No.
A, tak? Młodzi PiS?
Witamy bardzo serdecznie. Czy y, zastaliśmy pana posła Pawła Olszewskiego?
Tak, oczywiście.
Czy możemy poprosić?
Przepraszam. Kiedy? No niestety, poseł jest teraz zajęty. W piątek o dwunastej może Państwa przyjąć. Proszę najpierw się umówić.
Ale bardzo pilnie prosimy o...
No niestety, ma spotkanie, także za chwileczkę, także nie jest to możliwe w tej chwili. Piątek, godzina dwunasta.
Nawet na dwie, trzy minuty.
Niestety.
W takim razie y, jesteśmy z Forum Młodych PiS.
Chcielibyśmy
Chcieliśmy zaproponować e, ze względu na jakby umiłowanie Platformy Obywatelskiej do hazardu, chcieliśmy zaproponować panu posłowi grę w ruletkę, w blackjacka y, i w związku z akcją, y, z aferą hazardową, która wyszła y, ostatnimi, w ostatnich dniach, chcieliśmy zostawić u państwa w biurze takiego jednorękiego bandytę.
jednorękiego bandytę.
Główna wygrana to jest y, pół miliarda złotych, czyli tyle pieniędzy, ile, y, <laughs> o ile miałby zbiednieć budżet y, przy, przy obniżeniu tej opłaty.
Państwa, jeżeli by...
Czy możemy takie coś zostawić?
Dobrze, oczywiście. Przyjmę.
Bardzo proszę.
Dziękuję bardzo serdecznie.
Dziękuję bardzo.
Miejmy nadzieję, że się Państwu przyda, ze względu na to, że jeżeli lubicie tak bardzo grać, to, to myślę, że, że będzie miało tu bardzo dobre miejsce, odnajdzie się w Państwa biurze.
Dziękuję pięknie.
Dziękujemy bardzo serdecznie.
A gdzie kupiliście taką ruletkę? Zostawicie ją posłowi?
Oj, to jest niestety yy, ruletka mojego rodzeństwa.
To jest solidny.
<laughs> To jest taka...
I happening młodych PiSu.
Znaczy, prawdę powiedziawszy, na tą chwilę jeszcze do końca nie wiem dokładnie, o co im chodziło. Jedno jest pewne, że kulturalni ludzie, jak chcą przyjść i się spotkać, to zawczasu się umawiają. Niestety z taką sytuacją w chwili obecnej nie mieliśmy do czynienia.
Mhm. A jeżeli przyjdą w piątek rzeczywiście?
Jeśli przyjdą, to z nimi się spotkam, porozmawiam, zobaczę, o co chodzi. Natomiast obawiam się, że ten brak taktu będzie dalej kontynuowany, jednak nie dotrą w piątek.
Mhm. A przyzna pan, że to w tej chwili niezręczna sytuacja tłumaczyć się na każdym kroku z tej afery, niektórzy mówią tak zwanej afery hazardowej.
Znaczy, sytuacja jest bardziej złożona, niż by się mogło wydawać. Bez wątpienia rozmowy moich partyjnych kolegów były niezręczne, natomiast warto również zadać sobie Istotne pytania dotyczące kwestii, dlaczego C B A nie zawiadamia prokuratury, a istnieją przecieki do prasy. W końcu, jeśli chodzi o materiały ściśle tajne, jest tutaj drugie dno tej sprawy. Jak widać i wszyscy się domyślają, ta akcja Centralnego Biura Antykorupcyjnego ma w stu procentach wymiar polityczny i była nakierowana na polityczną rozróbę. Sprawę, która jest przedmiotem rozmowy, bezwzględnie trzeba wyjaśnić, natomiast trzeba pamiętać również o tym, że kwestia ustawy, tak zwanej ustawy hazardowej, budziła zawsze wiele kontrowersji, nie tylko w przypadku naszego rządu, ale już od czasów rządu S L D, a później PiSu.
Mhm. Tutaj młodzi z PiSu twierdzą, że do Urzędu Miasta w Bydgoszczy wpływa coraz więcej wniosków o to, by otworzyć miejsca, gdzie no właśnie gry hazardowe można uprawiać. Czy panom coś wiadomo na ten temat? Czy w Bydgoszczy jest jakiś szczególny klimat, jeżeli chodzi o przyzwolenie na otwieranie tego typu lokali?
No nie wiem, chyba nie jestem właściwym adresatem tego pytania. Nic mi nie wiadomo, żeby wpływały jakieś dodatkowe wnioski na otworzenie miejsc, gdzie można uprawiać hazard. To pytanie warto byłoby zadać jednak w Urzędzie Miasta.